Dzisiaj mam dla Ciebie 5 faktów o Kościele katolickim, co do których Twój ksiądz wolałby, abyś ich nie wiedział. Kościół katolicki ma bardzo duże znaczenie w naszym kraju, jednak ich silne wpływy zdecydowanie wykraczają poza nasze granice. Jest to największa pod kątem liczebności organizacja na świecie, licząca sobie ponad miliard podopiecznych. Około 1/6 ludności całego świata jest pod władzą tego jednego kraju, Watykanu. Jakby przyrównać tę organizację do firmy, to jest to jedna z największych światowych firm, mająca swoje oddziały nawet w najmniejszych wioskach naszego globu. I to widać również w Polsce, gdzie choćby mała wioska, ale kościół stoi. Ilość posiadanych nieruchomości przewyższa takie firmy jak Standard Oil, AT&T czy US Steel razem wzięte. Gdyby podsumować ilość przekazywanych pieniędzy na tę organizację, to jedynie systemy podatkowe je przewyższają niektórych krajów. Tylko majątek kilku krajów przewyższa bogactwo Kościoła katolickiego. Jak to powiedział John Dalberg Acton, władza korumpuje, a władza absolutna korumpuje absolutnie. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się mniej znanym faktom na temat tej instytucji. Każdy katolik w jakimś tam stopniu uważa Biblię za natchnione Słowo Boże. Większość z nich uważa, że ich Kościół trzyma się Pisma najwierniej jak to możliwe. Wierzy, że decyzja oraz wyznawana doktryna jest oparta na tym, co podał nam sam Bóg w swoim słowie. Mało kto jednak wie, że często dalekie jest to od prawdy. W pierwszym liście do Tymoteusza Paweł z natchnienia Bożego napisał takie słowa.
Biskup więc ma być nienaganny, mąż jednej żony, czujny, trzeźwy, przyzwoity, gościnny, zdolny do nauczania. Jeśli bowiem ktoś nie umie rządzić własnym domem, jakże będzie mógł troszczyć się o Kościół Boży? Ich żony także niech będą poważne, nie rzucające oszczerstw, trzeźwe, wierne we wszystkim.
Trzeba naprawdę wielkiej intelektualnej akrobacji, aby te słowa napisane tak wyraźnie i wprost wykręcić i wprowadzić nieco innego jak celibat. Dzisiaj nie będziemy nawet poruszać bardzo przykrych konsekwencji wprowadzenia celibatu, jakie ostatnimi czasy coraz częściej do nas dochodzą. Inni już wiele na ten temat powiedzieli. Ciekawe jest, że Paweł, będąc prorokiem, przepowiedział nadejście właśnie takiej instytucji, która wprowadzi celibat.
A Duch otwarcie mówi, że w czasach ostatecznych niektórzy odstąpią od wiary, dając posłuch zwodniczym duchom i naukom demonów, zabraniając wstępować w związki małżeńskie, nakazując powstrzymywać się od pokarmów, które Bóg stworzył, aby je przyjmowali z dziękczynieniem wierzący i ci, którzy poznali prawdę.
Mocne słowa, co do których twój ksiądz na pewno nie będzie zadowolony, gdy usłyszy, że się o nich dowiedziałeś.
Kościół katolicki jest podzielony na różne zakony. Obecny papież jest przecież z zakonu jezuitów. Czy wiedziałeś, po co ten zakon powstał? Jaka jest jego idea i cel istnienia? Po wybuchu reformacji, gdy serca ludzi odwróciły się od średniowiecznego kościoła w stronę Boga i niesfałszowanego Jego słowa, czyli Biblii, Kościół musiał coś z tym zrobić i w tym celu powołał do istnienia zakon jezuitów. Mieli oni jedną misję – zniszczyć reformację i doszczętnie wygubić protestantów. Do poprzedniego wieku posługiwali się w tym celu przemocą i kłamstwem. Całkiem niedawno, w poprzednim stuleciu na przykład, podbudzali do rzezi na setkach tysięcy Chorwatów, czy podburzali plemienne podziały w Ruandzie. Ich maksyma to cel uświęca środki, a celem było przyprowadzenie świata z powrotem pod panowanie Rzymu, tak aby
Jej śmiertelna rana została uleczona. I cała ziemia zdziwiła się i poszła za bestią.
podczas przysięgi, jakie składa każdy jezuita, w tym i na pewno obecny papież, padają między innymi takie słowa. Jeśli coś wydaje się białe, będę twierdził, że to jest czarne, skoro hierarchia Kościoła tak życzy. Ponadto przyrzekam i oświadczam, że gdy pojawi się sposobność, będę prowadził bezlitosną wojnę sekretnie lub jawnie przeciwko wszystkim heretykom, protestantom i masonom, tak jak mnie ukierunkowano, by wytępić ich z powierzchni całej ziemi, bez oglądania się na wiek, płeć czy kondycję, i że będę wieszać, palić, gotować, obdzierać ze skóry, dusić i grzebać żywcem tych haniebnych heretyków, rozpruwać brzuchy i łona ich kobiet i roztrzaskiwać głowy ich dzieci o ściany, by unicestwić ich ohydną rasę. Że gdy nie da się tego zrobić jawnie, w tajemnicy użyję trucizny, struny do duszenia, stali sztyletu lub ołowianej kuli, bez względu na reputację, pozycję, godność czy autorytet osób, jakikolwiek by nie był ich stan, publiczny lub prywatny. Jako że w każdej chwili mogę dostać polecenie, by tak uczynić od agenta papieża lub przełożonego Towarzystwa Jezusowego. Treść tej przysięgi nie jest wyrwana z jakiejś strony z materiałami dotyczącymi teorii spiskowych, a z biblioteki Kongresu Stanów Zjednoczonych w Waszyngtonie. Ten dokument jest oficjalny, chociaż jestem pewien, że twój ksiądz się go wyprze. Kościołowi, na którego czele obecnie stoi właśnie jezuita, udało się osiągnąć w Polsce olbrzymią władzę i poparcie ludzi. Wielu uważa, że Polak to katolik. Tak jakby każdy, kto się urodzi w tym kraju, musiał być zmuszony do myślenia w sposób katolicki. Jednak Polska w czasach swojej świetności i potęgi była krajem bez stosów, krajem, gdzie istniała wolność religijna oraz wielokulturowość. To do nas uciekano z Europy, gdzie co rusz płonęły stosy z tak zwanymi heretykami, czyli ludźmi, którzy nie podzielali doktryn papieskich.
Nic więc dziwnego, że to właśnie katoliccy księża wraz z magnatami zawiązali konfederację targowicką. Ten stan wolności musiał być jakoś zniszczony, aby papiestwo utrzymało swoją niepodzielną władzę. Lepsza była dla nich Polska rozebrana niż Polska, w której każdy, czy to katolik, prawosławny, protestant, Żyd czy muzułmanin, miałby te same prawa, dlatego że jest Polakiem. Polska wprawdzie już wtedy była w rozsypce, jednak było to efektem przede wszystkim wyparcia przyzborowych szkół protestanckich, w których uczono samodzielnego myślenia, na rzecz szkół katolickich, gdzie głównym przesłaniem było bezmyślne posłuszeństwo przełożonym. Reformacja i danie ludziom Biblii do czytania samodzielnie zadało śmiertelną ranę Kościołowi. Swoją drogą dziwi mnie to bardzo, czemu obecnie, gdy ta księga jest dostępna dla wszystkich, tak mało osób przeczytało ją choćby raz. Może to również jest efektem niestrudzonych działań Watykanu w zwalczaniu tej księgi. W średniowieczu samo posiadanie tej książki było karane przez Kościół śmiercią. Przykładowo John Wycliffe został spalony na stosie za co? Za przetłumaczenie Biblii na język angielski. Chciał, aby ludzie czytali to w swoim języku. Do tej pory Kościół katolicki nie uznaje najwierniejszego przekładu Biblii, jaki istnieje. Przekładu króla Jakuba. Gdy pismo jest czytane na mszach, to są to dokładnie te same fragmenty, jakie były czytane równo rok temu. Kościół katolicki ma wybrane fragmenty, które wolno przeczytać księdzu dla wiernych i rokrocznie są one powtarzane, tak aby przypadkiem plebs się nie połapał, że coś tu jest nie tak. Wcale mnie to nie dziwi, że taki jest stan rzeczy, ponieważ gdy podczas reformacji zwykli ludzie zaczęli czytać Biblię, szybko połapano się, do kogo odnoszą się wszystkie proroctwa dotyczące antychrysta, bo wypełniają się one w nikim innym, jak w instytucji papiestwa. Nie w jakimś konkretnym papieżu oczywiście, ale w tym urzędzie. Wszyscy, powtarzam, wszyscy reformatorzy tak samo interpretowali te proroctwa. I u nas na kanale nagraliśmy bardzo wiele materiałów na temat ich metody interpretowania. I muszę powiedzieć, że rzeczywiście mieli oni rację. Właściwie odczytywali te proroctwa. Jeśli chcesz się o tym przekonać, linki oczywiście umieszczę pod tym filmem w opisie. Tak jak to widzieliśmy już odnośnie celibatu, gdy Paweł przepowiedział nadejście ludzi, którzy będą tak odchodzić od świętych zasad Biblii, tak samo jest co do reszty Pisma. Słowo antychryst oznacza zastępca Chrystusa, czy kogoś, kto podaje się za Chrystusa, Ale jest jego przeciwnikiem. Zobaczmy parę wypowiedzi różnych papieży. Papież jest reprezentantem Chrystusa. W 1512 roku Christopher Marcus powiedział takie słowa do papieża Juliusza II. Uważaj, abyśmy nie stracili tego zbawienia, tego życia i tchnienia, które nam dałeś, bo jesteś naszym pasterzem, jesteś naszym lekarzem, jesteś naszym namiestnikiem, jesteś naszym mężem, w końcu jesteś innym Bogiem na ziemi. Papieże chętnie przyjmowali takie stwierdzenia. Całkiem niedawno, bo w 2004 roku biskup Oakland Patrick Dunn powiedział: wygląda na to, że papież Jan Paweł II przewodniczy teraz Kościołowi powszechnemu ze swego miejsca na krzyżu Chrystusa. Inna wypowiedź, tym razem papieża Jana XXII, brzmi tak. Należy uznać za heretyckie wierzenie, że nasz Pan Bóg papież, twórca wspomnianego dekretu, nie mógł zadekretować tak, jak zadekretował. Tego typu cytatów jest całe mnóstwo. Biblia dodatkowo w proroctwach podaje również całą masę bardzo szczegółowych cech charakterystycznych systemu antychrysta. Jeśli chcesz je poznać, to raz jeszcze zapraszam Cię do obejrzenia materiałów podlinkowanych w opisie tego filmu. Zacznij od serii Bluźnierczy Róg. Jezus jest Słowem i to Słowo zawsze było zwalczane. Diabeł w swej przebiegłości zawsze zwalczał Jezusa, dlatego to nie kto inny jak jeden z uczniów Jezusa, Judasz, go wydał. Ten syn zatracenia tego samego dnia, gdy zdradził Jezusa, maczał z nim chleb w jednej misie. Przyjął posługę obmycia nóg, a zdradził go pocałunkiem. Nic więc dziwnego, że i w późniejszych wiekach diabeł przybierał postać anioła światłości. Ty jednak nie daj się zwieść i zapragnij niesfałszowanego chleba Słowa Bożego. To były Cienie Przyszłości. Zostaw suba, łapkę w górę oraz śledź nas na LBRY, BitChute, Telegramie i Facebooku. Cześć!